So what? Won't be good enough to play for Accrington Stanley. Accrington Stanley? Who are they? Exactly. Nine.
Delirium Pląs.
<clears throat> Gramy przedostatnie spotkanie w tym sezonie.
Nie, no 47 jest, nie? Mogę...
46, no jak może być 47?
Aha, ja właśnie nie wiem.
<laughs> Jak może być 47 meczów?
Nie wiem! <laughs> Ja liczyłem z pucharem.
No to tak, no to tych spotkań było więcej, ale liga była najważniejsza,
Bardzo długi sezon za nami.
to był nasz cel. Wiele różnych przygód razem przeżyliśmy. Pośmialiśmy się z naszych zawodników. Były chwile radości, chwile smutku. Chwil radości było więcej.
Ale głównie tak jest.
Chwaliliśmy zawodników, zawodnicy byli na fali wznoszącej.
Teraz jedziemy po 100 punktów w sezonie.
Tak jest, to jest nasz cel. Maksymalnie możemy zdobyć tych punktów 101. 102? Ale może, ależ Munej!
No!
Jeszcze!
Znaczy maksymalnie to możemy 46 razy 3, nie?
No, chodzi
<laughs> W tym sezonie. No.
mi do tej sytuacji, w której obecnie jesteśmy. Mamy 6, tak, czyli tak jest, czyli możemy zdobyć 102 punkty.
No to mamy 96, a mamy jeszcze dwa mecze. 102 punkty.
O, tu gra Mackay Smith w tym zespole. Najlepszy strzelec ligi.
A, proszę. Przyrównali go do naszego Unasa.
Tak jest, ale mają rację. Tym razem FIFA, algorytm FIFA
Chyba policzyli. Policzyli <clears throat> jego punkty, jego średnią.
zachował się bardzo dobrze. Wpływ na... <clears throat> Szkoda, że takie nieobliczalne rzeczy jak wpływ na zespół.
Mi się wydaje, że FIFA to gdzieś ma tam pod spodem policzone, tylko chyba nie chcą nam pokazać, bo jakiemuś stażyście się tabelek nie chciał robić.
Albo wiesz, uznali, a i tak to jest gra dla dzieci, dzieci nie lubią numerków, nie znają się na matematyce, więc nie ma sensu, żeby to...
I nie udowodnimy sobie, że Orlando Helar faktycznie jest zajebisty, chociaż niewiele punktuje, bo...
Dokładnie. <clears throat> A jak sprawdzić tych zawodników? I na tym piłka nożna cierpi. Wygląd zawodników zamiast...
O Jezus Maria!
O Jezu! Zamiast twardych liczb. Ja wiem, że to dlatego, że my nimi sterujemy. Ale walka trwa do końca. Wiemy, że mamy mistrza zapewnionego, gramy, walczymy. Nie ma co. No tutaj tak lekko ryzykownie na pograniczu rzutu wolnego pośredniego.
Ale przejęta przez Bramera.
No wiem, że tak złośliwie trochę <clears throat> liczyłem, może liczyłem trochę na szybkość, odstawienie raczej niż na siłę fizyczną.
O, też źle to zrobiłem, mogłem przemanewrować.
I teraz wow. Idź po to Mooney, no.
Ale mu nie, no co za cep? Może nie mógł.
Kurry, tak, no nie mógł łapać, no ale no nie mógł tego skleić beznadziejnie
No. Może wiedział, na co go stać, po prostu wiesz.
<clears throat> i teraz dobrze wyjaśnić, bo Michael Smith właśnie na takie sytuacje czeka.
Brawo, Pearson.
Dobrze odbiła się od arbuza. Wyjaśnić to. Menia może nie, ale jakiś duży O! Jest Mooney. No, mniej siatkówki bym prosił.
O! Dobra, spokojnie. Tu Dobrze.
Jest, podam. I jedziemy.
Jedzie Singh.
Tak jest. I on jest szybki. Aj!
O Jezus, co ja zrobiłem?
<laughs> Coś tam ponaciskałeś. Ale co to było? Co? Aha, trainer, że co może zrobić?
O!
Uuuu, ależ Luton sobie pogrywa wesoło.
O! No, na razie w ofensywie są znacznie groźniejsi od nas. <clears throat> Trzeba temu zaradzić. A, tutaj się. Skubany.
Kurde, nie tak, sorry, sorry.
Kurczę, coś. Dużo jest takiej nieprecyzji, za dużo zagrań z kija.
<laughs>
Wszyscy mnie pytają, o kurwa, Jeremy McQuid? Ale znowu się rozstawił jak
Tak jest, jak pająk, jak szeloba.
szeluba.
Jak Aragog.
Argagog. Armunagog.
Nie zjem cię, bo jesteś... Kurwa, i kto?
Kurwa.
No to nie był Makali Smith.
Makail? Nie.
A.
McQuid chyba.
Jakiś cwel.
Ale kurwa przesadnie. <laughs>
To... Guti ci tak strzelił.
Gdzie on tam wcisnął te lunty?
Jak on... Zagrali na aferkę.
No Mooney się pomylił niestety.
O'Donnell.
Seamus O'Donnell.
Kurwa, 100 punktów się oddala. God damn it.
Jeszcze możemy... Remis też nam pozwoli na stówkę.
<laughs> A wtedy będzie nerwówka w następnym meczu.
Ja nam zagraliśmy rundę rewanżową, to ciągle myślałem, że na przykład gramy z kimś nowym.
Gdyby... Powiem tak, no i te mecze czasami za daleko, bo na przykład 40 meczów <laughs> minęło od niektórych spotkań, więc plus, no gdybyśmy walczyli o coś innego niż o wyjście, może jakbyśmy drugi sezon byli, to by było wiele.
No bardziej byśmy musieli śledzić ten, nie?
Tak.
Pewnie tabelę tam.
A tam jak królujesz, to trochę nie widzisz, po prostu wiesz, na zasadzie my robimy swoje. Pięknie, tak jest!
Ależ to, Jezus, ależ to zrobił, poprzekładał sobie.
No. To...
Podobało mi się ta bramka. Polecam przyjrzeć się, jak tymi małymi stópkami tam robiło tego obrońcę w chuja. Cyk.
Jeszcze raz go nawinął, tak jest, wiedziałem.
Jeszcze odchodząca.
<clears throat>
15 gol chyba w sezonie.
15 gol.
Prześcignął już tego Ninga.
Ninga. A myślę, że to już... Ja nie wiem, bo nie sprawdziłem, <laughs> więc nie...
Albo się zrównali. Albo to był 14.
No trochę brak...
Widziałeś? 100% celności podań mają.
No ja wiem, i nie wszystkie podaję tylko w prosty sposób, tak? Bo niektóre piłki wychodzą takie trudniejsze. No i dobrze, połowa z remisem.
Bo tym się zajmuje Romuald Bocą. Trochę mi go szkoda. Może mógłby dostać ten ostatni mecz.
No może tak zrobimy. No, Singh nie jest niezbędny, żeby grał to ostatnie spotkanie, nie?
Singh i tak przyszedł i dostał <laughs> tak niezagrożoną pozycję, że...
<laughs> Z miejsca. <laughs> Jesteśmy czasem tak niesprawiedliwi po prostu. Ja już rozumiem, jak to jest czasami, że przyjdzie trener, no i trener wiezie tam kogoś bez ten...
<laughs> Trener mnie nie lubi. Ale trener miał swoich zawodników.
Tak.
Leszek Ojrzyński. Kurwa, dobrze.
Albin Mikulski. Trochę tekstury się pozmieniały lekko tej ręki.
Patryk Rafał, ściągnięty.
<laughs> Spadek.
To Lenczyk, nie?
No cóż, Lenczyk 2 mistrzostwa na przestrzeni 40 lat, no to całkiem niezły bilans.
Dobrze, minąłeś go, musisz podwieźć trochę, ale lepiej zagraj.
Chciałem złamać.
No, wiem. No. Ale pamiętaj, za wolno, grube, on może jeden dribbling zrobić, bo potem już jest za wolny, żeby...
Galindo ma za wolne, grube, grube dryblingi. Grube dryblingi. Tak.
Plus...
Ale wiesz, tak mi się zamarzyło po tych małych stópkach u nasa po prostu, że...
No wiem, ale to rób Unasem w takim razie takie rzeczy, bo Galindo jest do dobrego, prostopadłego podania bardziej niż do takiego driblingu wprowadzającego do akcji, a już na pewno nie na skrzydle. Nie wiem, czy, nie wiem, wiem, że sorry od razu sabotująco ciebie, ale widziałem, że po prostu nogi <laughs> były podane chyba ile goli strzelił, ale szybciutko minęło.
Wow! No, tak, ja zawsze tak z odruchu się boję o te 15 minut.
Tak, wszystko musi zniknąć. Tam się koleś fajnie nazywa McQuoid przez Q. Ależ cross.
Toni Kroos.
No ale sobie pograli tutaj na średniej przestrzeni. Wyjdzie z tego? To jest Procter, ale musi, no właśnie, bałem się, taka tak, i taka piła musi być z obrotem jednak, nie?
Wejdzie. Do tyłu, kurwa, ale się zajebał. Za trudne podanie troszeczkę, ale jest i odbiór.
Ty musisz się najpierw obrócić, a potem... Ło!
Uuu, ale jakby takiego liścia puścił z paleta.
No właśnie tak miało być, a w ogóle miało... Widzisz, teraz ja cię wyzywałem za brak obrotu i ja się nie, obróciłem się w sumie, ale...
Nie, obróciłeś się właśnie, dobrze. Tak, w tym pierwszym momencie, w którym był po obrocie, uderzyłeś, więc... To było okej, tylko jemu zabrakło... No precyzyjnie, no tego, czego mu brakuje Michał przez cały sezon niestety. To jest chiński bubble niestety. O Jezus Maria.
O, się znowu Aragog się rozłożył. Szeloba i inne duże pająki albo duże potwory. Ten z Cloverfield.
O, aha, ten, nie pamiętam.
Ten kurwa brzydki potwór.
Który był tam niemożliwy.
Dołem.
Widziałem, ale...
Ale teraz drugi raz dołem. I Halliday sam. I zrobię to tutaj, postaram się nie wrzucając tego. Ło, sorry.
Ło! Dobrze!
Ło!
Spalony.
Spalony, nie? Ale <clears throat> wypatrzył zupełnie coś innego.
Spalony. Tak, ale dobry boss. Ej, nowy boczy.
No, przystojny.
<laughs>
<laughs> Jest teraz.
Zmieniamy duet z przodu na Windasa i Key, bo Key ostatnio praktycznie dwa gole z niczego zrobił. A ej, coś pojebali, dobrze ich wstawiłem?
Dobrze ich wstawiłeś.
Czemu podają?
<laughs> No bo gra się zrobiła. No, ja już widzę, Windows jest dobrze.
O Boże. Zmieniliśmy też Boco, który dostanie ostatni mecz w podstawie.
Tak zdecydowaliśmy za jego kontrybucję cały sezon. Zaczął sezon w podstawie, na podwieszonym.
Pierwszego gola chyba nawet dla nas strzelił w lidze.
<laughs> Chyba tak. I to...
Pierwszego i tego, który nam dał awans. <laughs> Więc...
<laughs> Bardzo niedoceniany zawodnik.
Tak.
Ale tak zabrakło. Ale taki był niewidzialny trochę.
On jest za wolny. Czasami on ten Singh czasem też nie jest taki aż szybki, nie? Ale czasem się zerwie, coś tam ucieknie, też jest młodszy.
No, ale widzisz, że na tym prawym skrzydle cały czas był problem, nie?
No był, to tam nie mogliśmy, tam ani Minoja nie
Na lewym skrzydle Menia, co? Wyzywałeś go i wyzywałeś Menia, a grał, a na prawym skrzydle co? No Minoja?
No ale Meja w pewnym momencie jak się rozkręcił, to co mówisz, był motorem napędowym. Praktycznie tej naszej takiej serii, która nas wywindowała na to pierwsze miejsce i później nas tam utrzymała, no to on to był aktorem pierwszoplanowym, nie?
Był. Zresztą w tych meczach, gdzie Unasowi mniej szło albo był zmęczony, to
Tak.
Chociaż niewiele było takich meczów.
<clears throat> Znaczy, podoba mi się też to, że Bradley Halliday, którego krytykowaliśmy non-stop, zagrał, nie wiem, czy 93% spotkań, które były możliwe.
Uwaga, no ale też, no, jaka była alternatywa? No, Wakefield?
No, Wakefield. <laughs> Wakefield, który zawsze był widoczny.
Właśnie, nie? Co? No ale to może, no wiesz, no Halliday ma swoje wady, jest chujowy, nie umie wrzucać, kiepski w podaniach, nie jest za szybki. <laughs>
<laughs> W ofensywie... Czekaj, czekaj, bo tam Windas coś bez sensu uciekał.
Wiem. O, no, nie chciałem tam, chciałem mocniejszą na skrzydło rzucić, nie?
No nie, nie, tu za gęsto, za gęsto, za gęsto. No, no.
Dobrze.
O, teraz wyzywany i teraz, bo Menia tam... A Menia schodzi do środka. To coś...
No bo on jest nominalnie prawym, nie?
Nie wiem. No ja wiem, ale nie do końca... Nie wiem, czy jestem aż tak zadowolony z tego. Czekaj.
O Boże.
A, dobra, dobra. Musimy troszkę inaczej, bo jak chcemy wygrać ten mecz, to... O, Makail Smith wszedł, czyli już zagrożenie...
I wszedł Mazzolatti.
Mazzolatti.
On ma tyle co Latti, że...
<laughs> Ale już widzę, że Luton mimo wszystko całkiem nieźle wyprowadza ten atak, ależ Bandalowski jest na wyprzedzeniu.
Aj, ależ Bandalowski, który ma niezrozumiale niską średnią dla mnie.
Jak jeszcze raz...
Ale może czegoś nie widzimy, może jakichś przegranych pojedynków. No właśnie to jest to, czego nie możemy obliczyć, że może...
No dobra, najmniej traconych goli w sezonie i Bandalowski cały czas w nich uczestniczy.
Faul.
Do czego my mamy nie widzieć? O, niedobrze!
O, niedobrze, ale podpalił się.
Ale niedobrze. O, kurwa, jeden punkt. <laughs> Chyba że teraz ostatnia akcja.
Jeszcze Boco? Boco w 90 minucie.
Ostatnia akcja za... Próbujemy
Dalej.
zapewnić, ale Luton Town bardzo trudne warunki postawiło. Jestem zdziwiony, bo to nie jest ten zespół z czołóweczki.
No, ale mi się cały czas wydaje, że oni grają o coś, nie? Więc...
Kurwa, no nie było, bo to... Ja pokazywałem ci to, że nikt już nie grał nic w sumie, nie?
No może... To może, nie wiem, ambicja, może ich sklepaliśmy w poprzednim, może każdy tam się na mistrza się motywuje.
Ambicja, no właśnie. Albo Luton miało właśnie takie, że kilka meczów fajnie, a potem pato, nie? Delirium Pląs, widzimy się w ostatnim meczu.
Delirium Pląs!